Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Piąty odcinek z serii Ku przygodzie w pokonaniu Smoka Endu. Jesteśmy tutaj, gdzie zakończyłem właśnie swój odcinek czwarty. Wykopiemy już to, ale jeszcze zanim to, muszę sobie ustawić stoper. Tak między jednym a drugim odcinkiem, czy między czwartym a tym piątym odcinkiem, czy jak skończyłem czwarty i ogarniałem sobie rzeczy na to, żeby móc się przygotować na piąty odcinek, zrobiłem sobie zdjęcie tego, jak teraz mój statyw na mikrofon wygląda. To tam w montowarkę sobie wkleję to zdjęcie, to sobie zobaczycie. Na różne pomysły wpadam, jak mógłbym ten... O, już kolejny szkielet. Sobie go zaraz pokonamy. Pyk, pyk, pyk. I jeszcze na jednego hita idę. No, widziałem, na jednego hita poszedł. Okej, tutaj sobie wykopiemy ten węgiel. Węgla. Czy teraz węgla nigdy za wiele, o tak bym powiedział. Ty. A jest jedna teraz sprawa, bo ja nie mam kilofa. A gdzieś... Lecz nie wiadomo gdzie... Nie no, wiadomo. Przy lawie to było, prawda? Gdzie ja zostawiłem rzeczy? Dobra, trzeba sugerować się pochodniami, to na pewno. Szamać coś trzeba, arbuzy. Chociaż kurczę, nasiono jednego arbuza wypadałoby sobie zostawić. Chociaż no, nie wiem czy mam, może mam. Dobra, mniejsza z tym. Tutaj idziemy. Tu są pochodnie, tu jest... O, dobra, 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 tam jest... No dobra, trzeba tego pająka pokonać, bo on będzie za nami latał jak... Nie powiem co. Okej, to dobra, idziemy sobie stąd, idziemy sobie stąd. Spokojnie, zaraz znajdę. Tu są pochodnie, tu ten. Tu, okej. Nadal w tym samym miejscu jestem. No dobra, a jak pójdziemy tutaj, tutaj, tutaj. O, mam łuk, fajnie. Ale nie mam kilofa. Dobra, zrobimy. Gdzie jest ten? To zostawiłem crafting table i piecyk. Gdzie ja zostawiłem? Ja teraz będę ja chyba teraz będzie przez pół odcinka szukał tego miejsca. Dobra, trochę teraz pójdę na górę. Znaczy to może bym oświetlił jak coś. Dobra. Znaczy, bo to na pewno nie ten. Ale ja sobie... O. No dajesz, dajesz, dajesz.
Okej. Nie wiem, czy jest sens, żebym ja tutaj... Aha, takie kółeczko, no dobra. Okej. To teraz tak, jak idziemy tutaj na dół. Schodzimy, tu schodzimy, tu schodzimy. Tutaj. Też schodzę na dół. I tu jest lawa. No dobra. I ja miałem przy lawie, co nie? Miałem przy lawie tutaj. Tylko teraz jakie to by było lawie? I teraz chyba chodzę w kółko. Mam takie dziwne wrażenie. No nie może tak być. No ja tam zbyt cenne rzeczy. No to chyba nie. Chociaż ta woda też mi się coś... O, Edek jest. Dobra. Nie mogę na niego patrzeć. Znaczy... No nie mogę. No w sensie jakbym spojrzał, to byłbym w lipie. O, dalej on. Okej, tu jest... Jak idziemy do góry. Kolejny? Nie, dobra. Myślałem, że tam dalej jest kolejny Edek. Już taką schizę dziwną. To jest pochodnia, pochodnia, pochodnia. Kamień, kamień. No jak teraz... Dobra. Troszkę sfailowałem. Będę musiał zrobić sobie crafting. Drugi. Za pochodnie. Znaczy to tak zrobimy, że pochodnie... O, wezmę sobie tak. I tak, teraz... Muszę sobie stworzyć kilof. Dobra. Za co? Dobra, za to. Chociaż nie. O, to będzie najlepiej. Teraz szukamy, gdzie ja zostawiłem. Tam jest creeper. Gdzie ja zostawiłem? Tu pewnie takie kółeczko zrobi. To będzie za chwilę creeper, co nie? Okej. Dalej w kółko chodzę. Ale ja teraz kompletnie nie mam pomysłu. Tylko weź mi nie wybuchaj tego złota. Aj. Znaczy nie wybuchną. Że nie wybuchną złota, co nie? Bo wybuchnąć wybuchną, ale nie wybuchną złota. To jest ważne. Czekajcie, no tutaj to jest ten węgiel. To jest jakiś redstone. No gdzie jest ten? Tu nie. Może tutaj?
No tam był piecyk, tam był stak żelazo. No nie, no ja nie mogę pozwolić na to, że po prostu... Czekajcie, no jeszcze tutaj jak pójdziemy. Tutaj, tutaj. Tutaj, a czekajcie, tutaj jak? Tu nie. Okej. To było przy lawie, tylko teraz... No ale tu jest wszędzie lawa i co z tego? Ale to nie przy tej lawie, a może... Mam jeszcze kobla. O, mam kobla, no to konkretnie. Zgubiłem swoje ten, jak ja mogłem? Ja mówię, a tam pójdę sobie węgiel wykopać. A tutaj jeszcze żelazo było, to jeszcze to i teraz jestem... Nie, tutaj nie ma, no ale za to jest żelazo. Sobie wykopię. Kurde, to tak jak z tym piecykiem chyba w pierwszym odcinku. Zrobiłem piecyk, nie wziąłem piecyka <laughs> i piecyk po prostu gdzieś tam w świecie sobie jest. Całe szczęście ja tam nie dałem diamentów. Znaczy do piecyka nie, tylko całe szczęście nie zrobiłem czegoś takiego głupiego. Znaczy głupiego, nie głupiego. Że nie stworzyłem sobie skrzynki tam i nie zostawiłem diamentów, bo ja bym wtedy najbardziej na siebie tam pluł. Że tu wykopałem diamenty, a tam zostawiłem sobie diamenty. W skrzynce diamenty. Że stworzyłem sobie skrzynkę, a to myślę, dobra, stworzę sobie skrzynkę. Całe szczęście, że tak się nie wydarzyło. Okej, tu pójdziemy, tu jeszcze jest żelazo, to sobie to wykopiemy. Ja mam nadzieję, że mimo wszystko znajdę to. Jeżeli nie na tym odcinku, chociaż chciałbym, to jeszcze na następnym. Ja tak w poprzednim materiale mam problem z lagami, bo miałem podłączoną ładowarkę. Teraz sobie odłączyłem, ale coś tak widzę, że za chwilę będę musiał dalej podłączyć i dalej po prostu będą to takie dziwne skoki. I jedyne rozwiązanie, jakie teraz mi się nasuwa do głowy, jest takie, że po prostu w opcję zasilania będę musiał wejść i sobie tam ogarnąć to, że pod wydajność, co nie? To wtedy może mi nie będzie tak skakało. Ale pewności takiej mieć nie mogę. Ja tak przy lawie jestem. To sobie może bym zrobił, o, coś takiego.
Dobra. Tak kopię trochę nad sobą. Tak odważnie dość. No ale raczej mi nic nie wyskoczy. Nie powinno wyskoczyć. Chyba raz miałem taką w życiu sytuację, że grałem w Minecrafta, kopię sobie coś, nagle z góry po prostu creeper na mnie spada i wybucha, co nie? I dedam. Także nie no, <laughs> lepiej, żeby się coś takiego nie wydarzyło tutaj. To niby wydaje się niemożliwe, a jednak. Także tak. Ja tu sobie pochodnie dam. No i dobra. No węgla będzie bardzo dużo. Dobrze, że sobie stworzyłem drugi crafting table, tylko tak trochę, no mówię, troszkę failing z mojej strony, że ja zgubiłem to miejsce. Albo mogłem przynajmniej sobie zapisać te koordynaty, to przynajmniej wiedziałbym, gdzie to się kierować. Chociaż mi się wydaje, że ja tak daleko nie odchodziłem. No ale tutaj jeden surowiec, drugi i nagle się okazuje, że ten... Dobra, to zrobimy tak, że... Okej, to zabudujemy. Tu też żelazo weźmiemy. O, tu też jest żelazo. Czekajcie, to jeszcze tam żelazo trzeba wziąć. No dobra. Trzeba po prostu zabrać. O, wybrnąłem. Heh. Jaki to jestem mądry. Jeżeli również chcielibyście być tacy mądrzy, dajcie subskrypcję oraz lajka. To was nic nie kosztuje, a na mojej twarzy zawita uśmiech. W sumie u was może też zawitać uśmiech, bo jak dacie subskrypcję i lajka, z tego co słyszałem, to podobno święty Mikołaj przyjdzie na Wielkanoc i rozda prezenty. Tym grzecznym dzieciom, które dały subskrypcję i lajka. Dobra, czekajcie, teraz muszę pomyśleć. No to jest myśleniem, to wiadomo. No to na pewno. No dobra, tutaj wykopmy jeszcze ten węgiel. Ja sobie tu oświetlię, bo tu tak ciemno jest. Wow. Tu kolejny ten. To jest lawa. Ale nie ma mojej skrzynki. Bo raczej tutaj nie powinno być. No dobra. Nie skupmy się po prostu na tym, żeby pokopać sobie te minerały, czyli właśnie węgiel. O, już teraz widzę ten. Muszę jedną rzecz zrobić, mianowicie troszkę się tutaj zabuduję. Podłączę sobie ładowarkę. Okej. I będę miał chyba te skoki takie, co nie? No.
Jak sobie nawet dam ten. Będę musiał sobie chyba zrobić cięcie. Z tego względu, że... Oj, ale masakra. O, teraz lepiej. Chociaż... A teraz mi w ogóle nie ładuje. Czekajcie chwilkę. Okej, no, dobra. Muszę zrobić cięcie. I po cięciu widzimy się. Dobrze, już jesteśmy po cięciu. Ja sobie ustawiłem jedną rzecz. Okej. Jeszcze tak, dobra. Wszystko niby ogarnięte. Aha. Dobra. Już dobra, wszystko jest git, jest git. Ładować mi ładuje. Aha, już nie mogę zbierać tego węgla. Bo się coś tak czuję, że coś nie ten, coś jest nie tak. Za co by to? Chyba, no za to nie będzie mi to jakoś tam potrzebne, bo jakoś tak z tego łuku nie korzystam, a on i tak na wykończeniu jest. Także sobie darujemy. I teraz w ogóle nawet mi tak nie laguje. Wystarczyło tylko jedną opcję sobie tam zaznaczyć i od razu jest już git. Okej, tutaj weźmiemy. A czekaj, a tam pochodnie zostawiłem? Nie, tam jest lawa po prostu, dobra. To te pochodnie sobie zabiorę i od razu odfajkuję sobie miejsce, w którym potencjalnie mogłaby być skrzynka moja. No ja to chyba za bardzo... Znaczy to i tak to było gdzieś tam na dole. No ale... O, slime. Tu w ogóle złoto jest, ale ja nie mam zbytnio miejsca. No czekajcie, czekajcie jeszcze. Tutaj, o. To jest tylko taka luka ciemna. To od razu sobie zamurujemy. Pochodnie damy. I dobra. Okej. Okay. Szkielet. No dajesz. No atakuj. Taki mądry byłeś. Żeby mnie zaatakować. Okej, tu sobie zejdziemy. Tutaj tyk, tyk. Węgiel wykopię. Mój ten telefon, czekajcie. Kurczę, bo ja nie... O! Gdzie jest ten? Wariat, tuncio, szkielet. Dobra, nieważne. A, bo tu jest takie kółko. Dobra, ja tu sobie muszę oświetlić i muszę tak zrobić jedną rzecz, bo tu ja nie widzę. Okej, dobra, muszę wznowić. Muszę wznowić tutaj ten, dobra. Czyli będzie 19, 18 minuta na tym, to będę musiał... Okej. Dobra, jeszcze tutaj musimy trochę pokopać.
Węgla. Myślałem, że to szkielet, to gravel. Tutaj też wykopiemy. Jak wykopiemy te surowce z tego miejsca, to od razu sobie też się tak koblem zabuduję. To już nie będzie mi się tak mieszało. I wtedy powinienem sobie coraz bardziej ułatwiać tam tą drogę do tej skrzyneczki, co nie? Okej, to jest tak. Pochodnia, stąd zabieramy i tutaj pyk. O, tam jesteś. O, jeszcze creeper. O, szkielet creepera. I creeper powinien pójść do niego i atakować go. Ile tych szkieletów jest? Tam jest mob spawner jak nic. O, szkielet szkieleta atakuje, dobra. To jest mój moment. Sobie tutaj dam oświetlenie, dobra. Wiedźma! Ja... Dobra, czekaj. Dobra, idź sobie, idź sobie, idź, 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 idź tam. Idź i tam buchaj, idź tam, idź i tam buchaj! Dobra, dobra. Wiedźma, ja masakra. Wow. Trzeba coś szamać. Tam na pewno nie było mojej skrzyneczki. A jak tutaj pójdziemy sobie... A, tutaj tylko tako jest. Dobra, a czekajcie, tu wskoczymy sobie tu. Tutaj, tutaj. Ojejku. No raczej tam nie. Są jakieś pochodnie. Aha, to miałem sobie chyba obudować. Co nie zrobiłem tego? Czekajcie, czekajcie, czy to... O, kolejny zombiak. No, nie denerwuj mnie nawet. O, czekajcie, tu jest kamień. To jakoś tak obudowałem. Czy chyba, że ja to obudowałem? Dobra, dobra. To być może. Okej. Okay. Nie mam pochodni? Zróbmy tak. Weźmy tą pochodnię. I dajmy sobie ją tutaj, żeby wykopać. O, masakra. Aha, dobra. <laughs> Śmiesznie. Czekaj, tu żelazo jeszcze było.
Okej, i sobie zróbmy kill off. Tyk. I kolejny węgiel. No trochę mi się teraz ten statyw na mikrofon, ten taki prowizoryczny, który ja robię, ruszył. A, okej, dobra. Ja myślałem, że wyrzuciłem kill off i że mi zniknął, co nie? A ten kill off zajął dziewiątą pozycję. W ekwipunku. Tutaj mamy tu. Dobra. I jeszcze tutaj. Wykopiemy. I elegancko. No. Bierzemy tą pochodnię. Tutaj już nie ma głupia trawa. Nie chce mi pozwolić na wstawienia kobla. O, to zombiak. Myślę, że oni się spełnią dlatego, że ciemno jest. To jest creeper. O ile creeperów. Ojejku. <laughs> To już na moim tym zegarku pokazuje, że 17. Ojejku. No ta. Jak mogło być inaczej? A ja sobie zrobię jeszcze taką jedną rzecz, mianowicie 12 chunków. Żeby troszeczkę mi się bardziej, lepiej ten świat renderował. No chodź tu, zombiaku, bo ty będziesz mnie gonić, co nie? Dobra. Okej. Tutaj, tutaj, tutaj. Dalej jest ta lawa. Znaczy, bo no, cały czas w to samo miejsce wchodzę. Ale mi się wydaje, że gdzieś tutaj przecież ja ten. O, tam jest szkielet. Ja nie wiem, czemu aż się tyle tych szkieletów spawni. Uuu, jejku. Dobra, dobra, dobra. Niech jeden drugiego strzeli. Nie, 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 nie. Ja nie pozwolę na to, żeby przez jakieś głupie szkielety paść. Łazimy tutaj i wszamamy coś szybko. No, poziom normal to jest poziom normal dla mnie. Taki, znaczy nie no, właśnie, że to nie jest normal dla mnie. Jakoś nie czuję tego poziomu.
O, dobra, będę się nawalać, to niech się nawalają, a ja się rozejrzę. To ja tylko tu nie ma co się rozglądać. Dobra. To chyba będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. No, trochę jestem zaniepokojony tym, że nie mogę znaleźć tego... No, z tej swojej skrzyneczki, ale myślę, że w kolejnym odcinku może się uda znaleźć. Ja tu sobie zabuduję, żeby mi żadna gadzina nie weszła. Także to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Tam w ogóle screenshota zrobiłem, nieważne. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!